Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich znajomych i nieznajomych z Polski, z misji Świętego Antoniego w Ekwadorze. Jesteśmy na misji Świętego Antoniego w Ekwadorze w miejscowości Santo Domingo de los Colorados. Chcę pozdrowić wszystkich polskich przyjaciół od naszej misji. Znajdujemy się tu w Ekwadorze, w misji założonej przez nas Franciszkanów konwentualnych w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Z tym większą radością chcę Was pozdrowić, dlatego że ja i ojciec Eugeniusz, którzy jesteśmy tu w Ekwadorze, jesteśmy od początku założenia tej misji i tu pracujemy w trzech placówkach, w Tulcan, Santo Domingo de los Colorados i w Suszufindi. Nasza misja pomału rozwija się, mamy już trzy obecności, w dwóch obecnościach mamy parafię i w jednej miejscowości, która nazywa się Tulcan, jest miejsce i kościół kultu.
Ojciec Mirosław Karczewski pracował w jedynej placówce w Polsce w Gdyni. Zaraz po święceniach został tutaj skierowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Przez dwa lata pełnił posługę duszpasterską. Pracował w liceum numer trzy. Był opiekunem ministrantów. Spełniał również inne obowiązki, wypełniał inne zadania. Zapamiętano go jako człowieka oddanego temu, co, co robi, oddanego służbie drugiemu człowiekowi. Szkoła była dla niego rzeczywiście wyzwaniem, zwłaszcza że były to początkowe lata, kiedy katechizacja powróciła do szkoły. Do dzisiaj nauczyciele pamiętają go jako człowieka radosnego, oddanego, wspominają ze łzami, jak chodzili z nim grać w siatkę, czy wspominają go z różnych sytuacji życia szkoły.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, el Señor esté con ustedes. Amigos, ya mucha gente está quemando el año viejo. Dios Padre nuestro, que has propuesto a la Sagrada Familia como maravilloso ejemplo a los ojos de tu pueblo, concédenos, te rogamos, que imitando sus virtudes domésticas y su unión en el amor, lleguemos a gozar de los premios eternos. Pero amigos, esto podemos lograr y el próximo año dos mil siete, terminando el año, vamos seguramente a poder decir nuevamente a Dios gracias por los logros del año. Igual para todos nosotros, porque San Pablo con esta lectura una vez más nos invita, nos motiva a amarnos, a apoyarnos, a respetarnos. Y amigos, terminando esta predicación, queremos seguir con esta Santa Eucaristía. Por eso, con los ángeles y arcángeles y con todos los coros celestiales, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Será entregado por vosotros. Señor, ten piedad. Señor, Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Cordero de Dios, quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, quitas el pecado del mundo, escúchanos.
Nie znałem ojca Mirosława, zanim wyjechał na misję, sam bowiem wtedy pracowałem na misjach, ale daleko od Ekwadoru, bo w Kenii, w Afryce. Później poznałem go jako bardzo Gorliwego misjonarza, jako serdecznego współbrata. W Santo Domingo de los Tsachilas, gdzie ostatnio pracował, gdzie był gwardianem klasztoru, gdzie był także proboszczem, dał się poznać jako bardzo gorliwy duszpasterz. Dbał o powierzony mu kościół, troszczył się o sakramentalne życie ludzi, za których był odpowiedzialny, o Słowo Boże, które głosił z ekspresją, o katechezę, o kancelarię parafialną.
Ya tiene maravillas, entonces esto significa que está a, a la novia. En alianza de votos, descienda sobre ella y sobre el compañero de su vida tu abundante bendición.
Mirka zapamiętałem jako bardzo, bardzo otwartego człowieka. Właściwie to była chyba jedna z nielicznych osób, która nigdy nie narzekała, nigdy nie narzekał zawsze. Zawsze miał w sobie bardzo dużo radości, dużo, dużo optymizmu, dużo ciepła. To, to jedna chyba z takich najcieplejszych osób, gdybym mógł tak określić, z nowicjatu, z naszych spotkań nowicjackich.
Opiekun ministrantów naszej parafii przez dwa lata skupił wokół siebie bardzo pokaźną liczbę ministrantów. W jego czasach tych ministrantów było stu dwudziestu. Przez dwa lata w uroczystość Chrystusa Króla przyjmował do ministrantów ponad dziesięciu kandydatów. Był to człowiek również i w naszej parafii postrzegany jako ten, który potrafił się zatrzymać, porozmawiać człowie- z człowiekiem, pomóc człowiekowi. Wiem doskonale, że parafianie wiele mu zawdzięczają. Również i to, że uratował pewne małżeństwa. Ta pamięć o nim w parafii tutejszej jest wciąż żywa, zwłaszcza że z parafią się nigdy nie rozstał. Co dwa lata przyjeżdżając tutaj na urlop, zawsze kilka dni spędzał w Gdyni. Ta jego bliskość drugiego człowieka, to jego podejście do drugiego człowieka zaowocowało tym, że w parafii gdyńskiej miał wielu przyjaciół, miał wiele zaprzyjaźnionych rodzin, z którymi utrzymywał kontakt, których odwiedzał, którzy cenili sobie jego przyjaźń, to, że mogą spotykać się z misjonarzem. Śmierć, która przyszła tak niespodziewanie, zaskoczyła. Zaskoczyła parafię, zaskoczyła naprawdę wielu z nas. Wiadomość o śmierci, która rozniosła się po parafii, zgromadziła wielu na modlitwie w intencji ojca Mirka. Ta wiadomość dla wielu była autentycznym ciosem. Widziałem to z przeżywania w kościele, z modlitwy za ojca Mirka, z, z tych różnych sytuacji, kiedy pytano, jak to się stało, dlaczego i tak dalej. Pozostanie w naszej pamięci jako człowiek oddany temu, co czyni. Pamiętają o nim nauczyciele z trzeciego liceum. Piękny dowód na tę pamięć to jest taki, że w szkole na Telebimie wyświetlane są zdjęcia z pracy misyjnej ojca Mirosława. Jest specjalna gablota poświęcona jemu. To jest też taki piękny wyraz. Tyle lat minęło, a jednak szkoła pamięta. Pamięta parafia, pamiętają ci, którym służył, których prowadził do Chrystusa, którym dopomagał przezwyciężać różne kryzysy, różne trudne sytuacje.
Wszystkich pozdrawiam i dużo ludzi zastanawia się i pyta się mnie o moje powołanie misyjne. Jak to się stało, że ja od tylu lat jestem tu w Ekwadorze. I chcę wszystkich zapewnić i powiedzieć, że jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu za tą łaskę i ten dar powołania i zakonnego, franciszkańskiego, i, i misyjnego, dlatego że jestem tu już w Ekwadorze od dwunastu lat i jestem bardzo zadowolony z tego, że mogę tu być i pracować wśród ludzi, którzy w jakiś sposób są nam wdzięczni za naszą obecność i naszą pracę tu, tu w Ekwadorze.
Kiedy przybywał na wakacje, chętnie dzielił się swoją pracą misyjną, opowiadał o niej, animując misyjnie zarówno wiernych w kościele, jak i nas, jego zakonnych współbraci. O pracy misyjnej w Ekwadorze z pasją mógł mówić godzinami. Raz poprosiłem go, by przewodniczył mszy świętej, którą co miesiąc sprawujemy w Gdyni za misjonarzy i współpracowników misyjnych. Bez wahania przystał na tę prośbę i podzielił się doświadczeniem misyjnym z naszymi parafianami. Niecałe trzy lata temu spotkaliśmy się u niego w Ekwadorze. Wtedy to właśnie powstały te nagrania, które teraz oglądamy. Ostatni raz widzieliśmy się w marcu tego roku na pogrzebie jego mamy w jego rodzinnych stronach, a potem jeszcze raz po pogrzebie, zanim powrócił do Ekwadoru.